Siemanko, to mój ostatni zakup KTM SX 125. Kupiłem go trochę do roboty, bo trzeba przede wszystkim zrobić silnik, ramę jakoś ogarnąć, bo trochę zaniedbany. No ale co, teraz jest zima, za niedługo planuję go zrobić na zero. Łożyska w silniku, tłok, ogólnie kosmetykę. Dyfuzor przede wszystkim wyprostować, żeby to jakoś wyglądało. No to co, dzisiaj chcę go rozebrać do zera, zawieźć ramę do malowania, wszystkie aluminiowe elementy wypolerować, żeby to wyglądało ładnie. No dobra, to działamy.
Błoto, kurz, kolejny, nowa guma, kopie trawę, silnik ma 40 koni, koło w górze sieje zamęt, cały wydech tuningowy HGS, żadna seria. Daje ładny dźwięk, motywując bicie serca, silnik wchodzi na obroty, mieszanka eksploduje. Odcinka z zapłonu ja się coraz lepiej czuję. Wbijam pierwszy bieg, łańcuch lekko się napręża, KTM idzie w powietrze, dla mnie to jest chwila piękna. Banda, moto nisko, szado sprzęgła, prosto na opony ciężarówki to nie brednia. Tor super enduro, dobra wytrzymałość, szybka 7 minut jazdy, przerwa, zapominam już o smutkach.
Już pierwsze zmiany widoczne, zdjęte plastiki. Na razie mało, ale wszystko powoli. Tak to wygląda. Pełno błota. Lekko się motorek uszczuplił. Nie ma już z tyłu amortyzatora, nie ma koła. Teraz pewnie wahacz trzeba odkręcić. Później polecimy z kierownicą, zawieszenie z przodu. No i silnik z ramy.
Offroadowe życie, od dziecka ta zajawka. 2 i 4 koła z ekipą, nowa ustawka. Endurowa trasa potrafi zadowolić. Mała przerwa, to czas na łyczek coli. Offroadowe życie, od dziecka ta zajawka. 2 i 4 koła z ekipą, nowa ustawka. Endurowa trasa potrafi zadowolić. Mała przerwa, to czas na łyczek coli.
Zrobiłem, co miałem zrobić. KTM rozebrany, jak widać. Została sama rama z silnikiem, ale to już na jutro sobie zostawiam. No to co? Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę, zostawcie suba. Na razie. Pozdro.